Siemaneczko, siemaneczko. Ale nagryweczka. Akurat się skończyło, fajnie się składa. Słuchajcie, wszyscy się zbierają. Co mogę powiedzieć yy, o tej imprezie? Przez, organizowanej przez Piotra Rybaka, że było yy, zacne towarzystwo, był nawet Krecik. Krecik, sklep z marzeniami, który ma strasznie drogo, strasznie drogo miał w tym roku. Eee, był też ziomeczek stawiał klocki, wiadomka. No i tak wam pokażę, niestety nie zdążyłem pokręcić yy, podczas imprezy niczego, bo prowadziłem warsztaty. Był też Maciej, proszę bardzo, Macieja plecy, bardzo ładny. Jest też Rockstar Wojciech.
Żegnaj.
Cześć.
Chuja. Pozdrawiam.
Jest też Stachuk cztery.
No.
Także Stachu, jak Ci się podobała strefa Ninjago, którą robił Claudio?
Ale ja też ją robiłem, robiłem sobie twórcę.
Współtwórca.
Tak, jeden z wystawców Strefy Ninjago.
No ale...
Ale było super.
Tak, tak. Słuchajcie, musicie u nich na social mediach zobaczyć tak naprawdę, jak to wszystko wygląda.
Tak, ale no podobało się nam jak najbardziej. Jesteśmy zachwyceni jesteśmy.
Bardzo dużo odwiedzających. I tak jest, dokładnie.
Jak to nam Prince jesteśmy.
Czyli to jest ogólnie też, też fajnie, bo młodzi wystawcy mogą się wystawić, tak? Nie mając osiemnastego roku życia,
Tak, tak. I było nas bardzo
Nie.
za pozwoleniem rodziców.
dużo.
Tylko ja nie mam osiemnastu lat, on ma dwadzieścia trzy.
Okej. Tak, ojej.
No, ale było nas bardzo dużo i cosplayerzy także byli, także dużo się działo.
Tak, tak. Pozdrawiam Harumi. Nie wiem, jak się robi serduszko jedną ręką, ale zrobiłem serduszko.
Jakoś tak, tak, tak.
Uuu. O tak, no. Tak. Dobra. E...
No ja polecam, zostawcie suba, łapkę w górę na moim kanale, nie na jego.
Nie, nie, absolutnie nie chcę.
Oczywiście pamiętajcie, żeby wpadać na kolejne klockowe eventy, e, które pojawią się na przestrzeni tego i następnego roku i pewnie w następnych latach oczywiście też, bo to nigdy się nie kończy.
Tak jest.
No i oczywiście będziemy ze strefą Ninjago.
No na niektórych pewnie, no nie wiem czy na wszystkich.
Tak. No w lutym Remkon w Gdańsku, dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego luty w Gdańsku Remkon.
To na pewno, na pewno też jeszcze
Stachu jest, Stachu jest w, w Juri.
jak, no, no właśnie, no ale będą jeszcze jakieś inne eventy w tym roku jeszcze, na których się pojawimy ze strefą Ninjago, więc no.
Będzie budowana. O. I jest Ma- Maciej.
Cześć, ja się wcisnę, to jest przesyłka od Marcina. Bliknij mu sto dwadzieścia pięć złotych.
O. Dobrze. Marcin, sto dwadzieścia pięć złotych bliknę na pewno.
Strefa klocków. Do zobaczenia.
Poznań. Cześć. Woo!
Cześć, cześć, to jest to, no właśnie.
Ale mam taksi.
To jest Daily Google'a.
Nieźle. Daily Bugle, no. No dobra, słuchajcie, to jeszcze obejdę dalej.
A to nie masz tego zestawu?
Także dzięki wielkie. Nie mam, no, nie mam. No to Marvel. Marvel to Marvel. Dobra, teraz patrzcie tak. Tutaj była taka strefa budowania, mała, gdzie budowaliśmy sobie z klocków. To jest zaplecze yy, klockorożca, musiałem sobie przypomnieć, klockorożec. Zobaczcie, jaka ponętna, ponętna ilość klocków. Ogólnie cała hala fajna, trochę szkoda, że to w lato jest robione, strasznie gorąco.
Ale spoko. A tutaj jest ta strefa Ninjago, patrzcie. Pokażę wam. Tu była taka ładna strefa Ninjago. Ogólnie tu wszędzie było wszystko, dużo i fajnie. Jak widzicie, strefa jest przeogromna. Był też mockloc z nami. Jest mockloc. Proszę bardzo, młody, wiodący, na pewno go kojarzycie z moich filmików, razem nagrywamy o Bioniklach.
Cześć! Dokładnie tak.
Jak coś, to wbijacie do Mockloca na, na socjalki, żeby zobaczyć, jak wyglądała jego strefa, no bo ja niestety nic nie nakręciłem.
Dokładnie. Ja prawie też nic, ale coś, coś tam na Instagramie trudne na reelsach jest.
No, także słuchajcie, jak coś, to yy, zrzeszenie młodych ludzi, także odzywajcie się do Piotra Rybaka, Klockorożec, piszcie do niego, to następną imprezę was też zaprosi, będziecie mogli być wystawcami, totalnie za free, tak? Dokładnie. I tu jest klucz do sukcesu. Tutaj był niejaki P G, P G nie Lego, tylko był P G coś tam, coś tam, fotograf. Siemaneczko. I tu był jeszcze Bricks Masters Junior. Nie.
Nie, junior, już jestem senior.
Master, Master of Bricks Senior.
Jestem za pięć wieku nawet prawie.
No, no nie będę mówił, ile mamy lat, na wizji, wiesz. Był gościu, spoko typek, nie wiem, co tam robi, zupełnie go nie śledzę. Nie żartuję. Żeby nie było.
To musisz zacząć.
Tak. Nie, spoko, spoko typ, widzicie. Też przyjechał tutaj, jak się bawiłeś? O.
Ja się świetnie, jak na pierwszą taką imprezę w, ty, w tej formie, bo zazwyczaj byłem tylko obserwatorem, no to
No, ja tak samo, ja mogłem tam poznać, tylko ja, tak, bo nawet pomimo tego, że chodziłem tak wolno, to tak kurczę, pogadałem z małą ilością osób. Spodziewałem się, tak będę sobie chodził, chodził, chodził. Zawsze ktoś coś chciał i tak z każdym się chciało pogadać milion godzin i, i się nie, nie za wszystkie, nie za wszystkich czas tracił, starczyło czasu.
z każdym po trochu.
Dobra, dzięki wielkie, trzymajcie się, powrotu do domu, życzę szczęśliwego, cześć.
Dzięki wielkie, na razie.
Dobra, gdzie ten, gdzie ten, gdzie ten, gdzie ten P G Lego?
Pierwsze, nie wiem.
To jest kruszynka nasza.
Siema, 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 jak tam? Zadowolony?
Zadowolony bardzo, a jak ty? Zmęczony?
Zmęczony. Zmęczony, będę odsypiał co najmniej pięć dni, bo
No nie, ale pozytywnie zmęczony.
nie inaczej.
Także zadowolony jesteś z imprezy.
Rodzinna atmosfera, dużo osób zainteresowanych, uśmiechniętych i interakcja naprawdę.
Także było mega, mega, dobra. Dzięki, Patryczek. Dzięki, a my razem wracamy. Ha. To się jeszcze z nim nie żegnam. Była też jeszcze, znam, to wezmę swoje klocki, bo tutaj mam swoje klocki. Była też taka jedna typiara tutaj. Pot Dots, czy coś takiego, <laughs> nie kojarzę. Robi takie, takie rzeczy tutaj. Takie ładne. <laughs> Też ma pizzę, dużo pizzy je, strasznie dużo pizzy je. Także wiecie, nie? E, możecie ją śledzić, o, niekoniecznie, nie? Tak więc, tak wyglądają zgliszcza po imprezie. I yy, obserwujcie mnie na Instagramie, bo tam macie najświeższe wieści. A ja wsiadam na swój magiczny rowerek, który dostałem od swojego taty. Pozdrawiam Andrzeja. E, kiedyś jak byłem dzieckiem i takim tu przyjechałem składaczkiem. Także fajnie się składa, że to już koniec. E, zobaczcie, jakimi furami jeżdżą w ogóle.
My God! Ja jeżdżę jakąś starą Skodą. Skąd mi biorą hajsy? A, bo ja wydaję na Lego całe. Dobra. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak coś, dajcie komentarz ee, w filmie, na jakich imprezach się spotkaliśmy, nie spotkaliśmy, na jakich imprezach będziecie. Ee, I zapraszam na Fajnie się sklada w następnym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym. Trzymajcie się, pozdro od majstra.